Psalm 140. Przeciw podstępnym wrogom. Kierownikowi chóru. Psalm Dawidowy. Wybaw mnie, Panie, od człowieka złego. Strzeż mnie od gwałtownika, od tych, którzy w sercu knują złe zamiary, każdego dnia wzniecają spory. Ostre jak u węża ich języki, a jad żmijowy pod ich wargami. Od rąk grzesznika ustrzeż mnie, Panie, zachowaj mnie od gwałtownika, od tych, co zamyślają z nóg mnie zwalić. Pyszni sidło na mnie skrycie zastawiają. Złoczyńcy rozciągają powrozy, umieszczają pułapki na mojej drodze. Mówię Panu, jesteś moim Bogiem, usłysz, o Panie, moje głośne błaganie. Panie mój, Panie, potężna moja pomocy, osłaniasz w dniu walki moją głowę. Nie dawaj tego, Panie, czego pragnie niegodziwiec, nie spełniaj jego zamiarów. Niech nie podnoszą głowy ci, którzy mnie otaczają. Niech dzieło ich warg przygniecie ich samych. Niech spadnie na nich deszcz węgli ognistych, niech zwali ich do dołu, by się nie dźwignęli. Niech nie ostanie się w kraju mąż złego języka. Gwałtownika niech ogarną nieszczęścia. Wiem, że Pan oddaje sprawiedliwość ubogiemu, biednemu słuszność. Tylko sprawiedliwi będą sławili Twe imię, prawi mieszkać będą przed Twoim obliczem.